Boga na ziemi wieczności, daj Boże. Amen. No, błogosławieństwo teraz dla, dla wierzających, może ktoś będzie leżał wcześniej, to błogosławieństwo.
Dobrze, tak jest. Ci, którzy wracają do domów, niech szczęśliwie wracają, niech święty Krzysztof i wszyscy święci mają nas wszystkich w opiece. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźmy, ofiara spełniona.
Bogu niech będą dzięki.
Jezusa ukrytego. Jezusa ukrytego
nam w sakramencie czcić, wszystko oddać dla Niego, Jego miłością żyć. On się nam daje cały, Nami zamieszkał tu, dla Jego boskiej chwały, życie poświęćmy Mu. Wiarą ukorzyć trzeba zmysły i rozum swój, bo tu już nie ma chleba, to Bóg, to Jezus mój. Tu ciągle Hosanna śpiewa anielski chór, a ta cześć nieustanna to dla nas wiernych wzór. Dzieli z nami wygnanie, Jego rozkosze są. Wiem, że z Nim przebywanie będzie radością mą. On wie, co udręczenie, On zna, co smutku łzy. Powiem Mu swe cierpienie, bo serce z bólu drży.
Wielbię Ciebie.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie.
Niech będzie chwała i cześć. Zaśpiewajmy. Niech będzie
Chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała.
Takiemu chwała i cześć.
Niech będzie
Chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi.
Chwała, niech będzie chwała, takiemu chwała i cześć.
Przedwieczny Boże, Ojcze nasz. Przedwieczny Boże, Ojcze nasz, w opiece swej nas miej, serc ludzkich drgania dobrze znasz, kierować nimi chciej. Serc drgania ludzkich dobrze znasz, kierować nimi chciej. Pragniemy, Panie Boże, wielbić, miłować Cię, posłuszni woli Twojej być, wypełniać prawa Twe. Posłuszni woli Twojej być, wypełniać prawa Twe. Przedwieczny Boże, Ojcze nasz, wstrzymaj karzącą dłoń, choć wszystkie ludzkie winy znasz, okaż nam łaskę swą. Choć wszystkie ludzkie winy znasz, okaż nam łaskę swą. Pragniemy, Panie Boże, wielbić, miłować Cię, posłuszni woli Twojej.